Będzie, będzie nawałka, będzie się grało, nie śpiewa nikt, nic się nie stało, będzie ostro, będzie radośnie, znów uwierzymy, że umiemy grać.
Dzień dobry Państwu! Serdecznie witamy w studiu przed spotkaniem Polska-Szwajcaria. Razem ze mną witają nasi stali eksperci, czyli Jakub Studziński oraz Przemysław Szkopek.
Witam serdecznie.
Witam.
Panowie, dość entuzjastycznie podejdziemy do meczu. Spotkanie towarzyskie, ale można się trochę pobawić.
Wypić piwko.
Tak, wypić piwko, rozerwać, porozmawiać o futbolu czy najpiękniejszym sporcie świata. Czy myślicie, że rozgrywanie meczu towarzyskiego z takim rywalem to dobry pomysł? Może ekspert Studziński?
No, Szwajcaria to nie jest San Marino. Grali na Mistrzostwach Świata ostatnich. Mają kilku wspaniałych zawodników. Na pewno to pomoże niektórym polskim reprezentantom poprawić swój poziom. No wiadomo, każda gra w reprezentacji nadaje doświadczenia kolejnego.
No, również myślę, że to może być wartościowy mecz, gdyż Szwajcaria ma kilku naprawdę ciekawych zawodników. A patrząc po powołaniach trenera Nawałki, to trener wybrał kilku piłkarzy, których na pewno chciałby zobaczyć w akcji dłużej niż w końcówku jakichś meczów, gdyż powołał kilku młodych, perspektywicznych, ciekawych zawodników. I obejrzenie połączenia trzonu naszej reprezentacji z takimi graczami przyszłościowymi na tle takiego rywala jak Szwajcaria może być niezwykle pouczające.
To może sprostuję, bo nie chciałbym być źle zrozumiany. Nie miałem na myśli w tym pytaniu, że Szwajcaria jest słabym zespołem, tylko chciałem właśnie podkreślić, że rozgrywanie meczu towarzyskich z zespołami na podobnym poziomie. Myślicie, że powinni wyjść właśnie ci młodzi, perspektywiczni, czy jednak zgrywać starą kadrę?
Myślę, że powinna wystąpić taka mieszanka. Część zawodników, żeby się zgrywała i ogrywała dalej. Zwłaszcza ci, którzy mają mało występów ze sobą i się tak na boisku nie rozumieją. A także dać możliwość kilku młodym, ambitnym zawodnikom pokazania swoich umiejętności na tle dość dobrego zespołu.
Zgadzam się.
Słuchajcie, spotkanie odbywa się nie na Stadionie Narodowym. Uważacie, że to dobry pomysł? Bo z jednej strony jednak no fajnie, że kibice z innych części kraju mają bliżej do kadry. No a z drugiej strony mamy ten Stadion Narodowy, może właśnie tam powinny być wszystkie spotkania rozgrywane, nawet towarzyskie.
No, Narodowym gramy wszystkie mecze eliminacji, więc myślę, że jest bardzo dobrą szansą dać reprezentację także kibicom z innych stron kraju. Gdyż wiadomo, nie każdy może przyjechać do Warszawy, nie każdy ma czas, nie każdego stać. Jest wiele powodów, dla których kibic może nie zjawić się w Warszawie, a jeżeli reprezentacja będzie się pojawiać w innych miastach, w dużych miastach jak Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk, tak kibice z innej części kraju też chcą je zobaczyć. To jest reprezentacja wszystkich Polaków.
Tak,
Każdy powinien mieć możliwość jej obejrzenia nie tylko w telewizji.
a poza tym mamy wiele nowych, ładnych stadionów i warto je pokazać światu.
A co sądzicie o cenach biletów? No, trochę drogawe były, ale jednak można powiedzieć, że w końcu adekwatne do wyników. Czy jednak uważacie, że powinny być nieco tańsze?
No, wydaje mi się, że powinny być odrobinę tańsze. Wiadomo, no dopiero zaczęła ta reprezentacja grać tak porządnie. Wcześniej nie była to zbytnio powalająca gra. Także no powinny być trochę tańsze jednak. Tak, żeby zwykli szarzy ludzie mogli też pójść na ten mecz.
Z pewnością organizator chciał zarobić na ostatnich dobrych wynikach naszej kadry i dlatego bilety kosztują ile kosztują, ale no oczywiście nie jest to taka cena, że większość kibiców nie będzie sobie mogła na nią pozwolić, ale z racji tego, że nie jest to mecz o stawkę i że atmosfera wokół naszej kadry dopiero się polepsza, również wskazane było, żeby bilety były tańsze, żeby więcej kibiców miało możliwość dostępu do reprezentacji, żeby tą atmosferę dalej ocieplać. Żeby nie uderzyć też na samym wyniku, ale też podejściu organizatorów do kibica.
Dobrze, teraz mam niespodziankę dla Państwa. Dzień dobry Państwu. Teraz prezentacja symulacji meczu Polski ze Szwajcarią w Cymbergaju. Zapraszamy. Losowanie stron.
Czemu? Co wiesz?
Reszka.
No to zaczynasz.
Widzimy, że ekspert Szkopek
A i teraz ja.
No.
<laughs>
jest Polską.
A, wyszło.
Niecelny strzał. Proszę Państwa, ależ emocje. Niesamowite emocje. Oj, oj, oj! Kontuzja! Kontuzja.
No. O, Przemo, gdzie tam leci?
Widać, że Polska słabo rozpoczęła ten mecz. Znów niecelny strzał Szwajcarów. Szwajcaria w natarciu. Państwa, co zrobi? Polska? Ach, niewiele brakowało.
Aha.
Ależ proszę Państwa, sam na sam wychodzi Polska. Ależ to popsuł. Ależ to popsuł. O Boże, co za podanie. Co tu się dzieje, proszę Państwa? O, prawie samobój. Ależ to mecz. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. Proszę Państwa, co tu się dzieje?
O!
Co to za spotkanie?
A.
Spotkanie, ależ fantastyczny strzał z dystansu mili. Niecelny niestety. Proszę Państwa.
Aha.
Ach, minimalnie. Obok bramki.
<laughs>
Znów niecelny strzał. Proszę Państwa, emocje. Emocje jak na rybach. Ekspert Szkopek zasłania, ale nic się nie stało.
Go!
Gol! Proszę Państwa, gol niestety Szwajcaria prowadzi 1-0.
Co jest? Od środka.
Zaczynamy od środka. Ekspert Szkopek prowadzący Polskę. O, ależ coś tu się stało. Nie trafił w piłkę nasz zawodnik.
O! <laughs> Trzeba, ruszyłem.
Popsuł. Co tu się dzieje, proszę Państwa?
O!
Co ci Szwajcarzy robią? Chyba się szaleją na żarli. Słupek! Słupek, proszę Państwa. Nieprawdopodobne. Gra pełna emocji. Gra pełna ciekawostek. Gra pełna rozrywki. Prawdziwa idea Cymbergaja. Ależ ta sytuacja! Polski nie trafił na pustą bramkę! Nieprawdopodobne! Drodzy Państwo, co tu się dzieje? Kibice dostają szaleństwa! Kibice wariują ze smutku. Widać, Polacy wracają i out dla Polski. Fatalne zagranie Szwajcarów.
Wysoko.
Z autu wybijają Polacy. No, fatalne rozegranie. <laughs> Oj, co to było, proszę Państwa? To my tu chyba gramy, no, mecz, nie wiem, jakiś mecz kompromitacji.
Ej.
Niecelnie uderzył. A chociaż bramkarz nie skrócił kątu. No co tu się dzieje? Próba dalekiego wybicia, niestety niecelna.
Mój. To jest twój.
No jak?
Nie, dobrze jest. Proszę grać.
No.
Ach, znów taka próba dalekiego zagrania. No widzę, że drużyny próbują prostych środków. Ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe.
Teraz kombinacyjna gra Szwajcarów. I gol! 2-0, proszę Państwa. I w tym momencie sędzia gwizdże. Koniec spotkania. Niestety przegrywamy ze Szwajcarią 2-0. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Teraz tak, szybkie studio, szybkie podsumowanie. Kogo typujecie najlepszego gracza Polski w tym meczu? To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ no nie wiecie nawet, jaki będzie skład.
Ale co jeszcze raz?
Najlepszy gracz Polski. Kto myśli, że kto będzie w tym przypuszczalnie rezerwowym składzie prezentował się najlepiej?
Ciężko mi wskazać jednego gracza, ale myślę, że to będzie mecz młodych wilczków dopiero pukających do drzwi kadry i chcących pokazać swoje możliwości selekcjonerowi, gdyż wiadomo, trzon kadry jest już wybrany, ale o kilka miejsc zawsze będzie walka i to jest dla nich fantastyczna okazja, żeby przekonać do siebie selekcjonera.
Przypomnijmy, że zawodnik Wilczek nie gra.
Ja myślę, że Olkowski pokaże klasę w tym meczu.
Widzę, że Ekspert Studziński nieustannie stawia na Olkowskiego. Gratulujemy konsekwencji. Także panowie, serdecznie dziękuję za wasze ambitne i bardzo mądre przemyślenia. Dziękuję za wasze opinie. Dziękuję także Państwu za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce na spotkaniu na studiu pomeczowym, gdzie będzie niespodzianka, zupełnie nowa formuła. Zapraszamy serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.